Cześć, witam Was wszystkich w nowym odcinku, a konkretniej w recenzji. Ogólnie to pod koniec kwietnia mm, odbyła się premiera pewnego serialu, na który ja bardzo wyczekiwałam i ogólnie jak usłyszałam, że taki serial ma powstać, to byłam gigantycznie podekscytowana. No i co? Ten serial to Love and Death, Miłość i Śmierć. Kolejne odcinki, na początku wyszły dwa pierwsze, czy tam trzy, dwa albo trzy, nieważne, mało istotne. A później każdy kolejny wychodziły co tydzień. No i ja generalnie już po tych pierwszych odcinkach, które wyszły naraz, byłam zakochana w tym serialu i czekałam z każdym tygodniem na nowy odcinek, bo no nie mogłam się doczekać. Naprawdę strasznie mi się spodobał ten serial. A czemu w ogóle na niego czekałam? Główną rolę tutaj gra Elizabeth Olsen. No i ja jestem dość sporą fanką jej i jak dowiedziałam się, że będzie miała główną rolę w serialu, to byłam bardzo podekscytowana. Jak w ogóle usłyszałam, w jakim serialu, to już byłam po prostu w niebo wzięta, a jak się dowiedziałam, że to serial od H B O Max, no to już w ogóle nie mogłam się doczekać, nie? Cały czas tylko odliczałam dosłownie dni do premiery. No i co? W końcu dostaliśmy ten serial. Jest już w sumie czerwiec, nagrywam tą recenzję. Chwilę minęło w sumie, odkąd obejrzałam finał, bo to było jakieś dwa tygodnie temu, ale no przyznaję szczerze, trochę się nie mogłam zebrać do tej recenzji. No i w końcu przysiadłam i jestem i mówię do was. Także zaczynajmy, bo wydaje mi się, że jest warto. Warto, żebyście usłyszeli o tym serialu, jeżeli go jeszcze nie obejrzeliście. No i o czym ogólnie opowiada ten serial? On się skupia na postaci Candy Montgomery i w zasadzie jak ja na początku usłyszałam opis tego serialu, ponieważ tej postaci nie znałam, więc tak jakby nie wiedziałam, co później się stanie, ale jak dowiedziałam się, że to jest po prostu mm, historia kobiety, która pewnego dnia stwierdza, że chciałaby mieć coś od życia, bo stwierdziła, że jej życie jest takie monotonne, nudne, nic się nie dzieje, cały czas jest tylko opieka nad dziećmi, opieka nad domem i stwierdza pewnego dnia, że ona chce mieć coś od tego, od tej całej pracy, którą robi i że chciałaby po prostu mieć romans. No i jak ja usłyszałam, że tą fabułę, to byłam po prostu taka trochę, hmm, no strasznie dziwnie to brzmi i raczej nie do końca tak, jakby miało mi się spodobać. Później jeszcze w ogóle dowiedziałam się, że jedną z głównych ról będzie miał też Jesse Plemons, którego trochę nie mogłam sobie wyobrazić tej roli, chociaż później zauważyłam, że no tak musiało być. To jest generalnie dość fajne odwzorowanie tej roli, tej postaci yy, granej, która miała grać Alana. I jednak to naprawdę było takie fajnie domknięte, to naprawdę się wszystko trzyma kupy. No i później ten romans, który tak jakby gdzieś tam trwa, doprowadza do pewnej tragedii, której ja się też kompletnie nie spodziewałam. Ogólnie ten serial jest też fajny pod takim względem, że tutaj bohaterowie uczestniczą w czymś w rodzaju takiego kółka kościelnego. To też nie jest takie do końca kółko, ale oni po prostu tam, wiecie, yy, są w chórku kościelnym, oni się bardzo, oni bardzo są ze sobą zżyci, tam się naprawdę mocno trzymają, chodzą na jakieś zawody siatkówki, gdzieś tam w ogóle często chodzą na jakieś organizowane pikniki, każdy wie, Po prostu kto kim jest, znają się bardzo dobrze, kto co robi. I naprawdę to bardzo fajnie się oglądało z tego względu, że ja naprawdę lubię takie seriale, gdzie mają, gdzie jest taka zamknięta trochę społeczność i która naprawdę dobrze się zna, że to nie jest tak, że mamy po prostu jakąś rodzinkę i ta rodzinka jest taka randomowa. To jest w zasadzie rodzinka, ale przy okazji tak jakby ta rodzinka jest naprawdę znana w tym małym miasteczku, bo tam no, każdy się z każdym zna, więc ciężko jakby uniknąć, mm, dajmy na to jakiejś kłótni czy coś w tym rodzaju, bo no każdy już o tym wie, bo na przykład usłyszy od jednej osoby, później kolejna przekaże. Także pod tym względem naprawdę dość fascynująco się to oglądało. W ogóle możliwe, że część z was już słyszała, ale serial o tej samej postaci, osobie jest również na Disneyu. Ja ogólnie ten serial zaczęłam, no przyznaję się, troszeczkę się nie wciągnęłam, więc tak jakby po pierwszym odcinku go porzuciłam. Dużo lepiej mi wchodził ten z H B O, bo mam wrażenie, że ten z Disneya jest w kompletnie innym klimacie. Jak po prostu po samych zdjęciach już widzimy, że no on się trzyma w innym tonie, też te wydarzenia się rozpoczynają od innego momentu i ten raczej z H B O mi dużo bardziej siadł pod względem zdjęć, aktorstwa, samych postaci, dobrania też po prostu castingu. Także ja osobiście polecam bardziej ten z H B O. Wiem, że niektórzy są zwolennikami tego z Disneya, no ja osobiście nie. Uważam, że H B O daje nam to w takiej dość fajniejszej porcji, mm, którą w zasadzie od razu chcemy pochłonąć na raz i jesteśmy naprawdę nieźle wciągnięci. Także osobiście polecam bardziej z H B O, ale też polecam również, e, tak obejrzeć sobie jak ja pierwszy odcinek tego z Disneya, mimo tego, że wiem, że dużo osób jest takiego zdania, że kurczę, jak już znam tą historię, to nie chce mi się oglądać tego samego, wiecie, też na Disneyu, wiedząc jak to się skończy, no nie? Też to rozumiem, ale tak z czystej ciekawości możecie sobie włączyć nawet ten pierwszy odcinek i obejrzeć go chwilę, bo produkcje są naprawdę fascynująco różne i fajnie zobaczyć, jak dwie inne platformy przekazują nam ten sam tak jakby obraz, no nie, tą samą historię. A, w ogóle jeszcze zapomniałam podać nazwę tego serialu. Na Disneyu nazywa się Candy, żebyście mieli łatwość w znalezieniu. Dobra, wydaje mi się, że możemy też przejść tutaj do momentu, w którym rozpoczniemy trochę rozmowę o, rozmowę o samym aktorstwie, ponieważ jak dobrze wiecie, ja ten serial zaczęłam oglądać przez Elizabeth Olsen, więc no oczywiste jest to, że byłam podekscytowana zobaczeniem jej gry aktorskiej w takiej produkcji. Mm, także, no co ja mogę powiedzieć? Moim zdaniem była idealna do tej roli. Naprawdę. Tutaj jest dużo też takich momentów, w których on jest w zasadzie cisza, ona nie wypowiada żadnych słów, albo na przykład gra sama muzyka, jak ona jedzie sobie samochodem i to, jaka ona, mm, jaką ona ma mimikę twarzy, my wszystko z niej wyczytujemy. My wyczytujemy to, że ona na przykład powoli doznaje szaleństwa, że ona nie wie, co robić, jest totalnie zagubiona. Nie wiem, ja kocham sceny w samochodzie, jak ona jeździ i muzyka gra z radia.
One są jednymi moim zdaniem z najlepszych i jest ich kilka, chyba tam z trzy cztery, ale naprawdę skupiam się w stu procentach wtedy na jej twarzy, na jej oczach, które wyrażają naprawdę więcej niż to, jakby miała to mówić za pomocą ust. Coś niesamowitego. No ogólnie sama Elizabeth zaskakująco dobrze się wpasowała w klimat z tamtych czasów, bo serial bodajże się dzieje w chyba latach osiemdziesiątych. No i jej postać, rzeczywiście mamy taki vibe z tych lat osiemdziesiątych. Ogólnie też fajnie moim zdaniem y, kostiumy, ubrania tych bohaterów, sama scenografia też jest fajnie dopełniana. Mam nawet wrażenie, że taki sposób nagrywania tego serialu też nam daje to odczucia, że okej, to ten serial jest, te wydarzenia z tego serialu są rzeczywiście z tamtych lat, przez co no my jako widz jeszcze bardziej się wczuwamy w tą historię i jeszcze bardziej się w nią angażujemy. Także to jak najbardziej było na plus. Chociaż z drugiej strony uważam, że jeżeli chcecie obejrzeć ten serial, żeby poczuć vibe tych lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, to może warto jednak pójść po tą produkcję z Disneya, bo mam wrażenie, że tam tak jakby klimat jest jeszcze bardziej intensywniejszy właśnie pod tym względem, a przynajmniej ja to sama doświadczyłam po prostu zaczynając oglądanie tego pierwszego odcinka, że on jeszcze bardziej był taki wybijający się niż w Love and Death. Jestem też zdania, że Elizabeth Olsen fajnie sobie radzi też w scenach dramatycznych. Naprawdę, sceny dramatyczne tutaj ciągną ten serial, szczególnie u tej postaci. Bo ja wiem, jak Elizabeth Olsen zazwyczaj gra sceny dramatyczne, jeżeli ma taką postać o innym charakterze, ale w momencie, kiedy ona musiała odgrywać sceny dramatyczne jako Candy, to no tutaj było widać, że ona naprawdę porządnie się wczuła. Fajnie to było widać, szczególnie w drugiej połowie serialu, ponieważ ilość tych scen zdecydowanie przeważa. Przy okazji dzieją się one w takim jednym miejscu, w którym no naprawdę odcinki z tego miejsca, o którym będziecie wiedzieli, jak zaczniecie oglądać i będziecie w tym momencie, są jednymi z najlepszych odcinków serialu. Szczególnie finał. Jezu, jak ja wyczekiwałam finał. Jak ja zobaczyłam zakończenie poprzedniego odcinka, przedostatniego, i jak ja usłyszałam, okej, to będzie finał, to co teraz się będzie rozgrywało, będzie finałem, to miałam takie, dajcie mi następny czwartek, bo ja się nie mogę doczekać. No i rzeczywiście dostałam czwartek i ten odcinek, czyli finałowy, był chyba jednym z najlepszych odcinków w całym serialu. I uważam, że naprawdę warto obejrzeć sobie ten serial chociażby dla niego. Z wielkim podekscytowaniem to oglądałam. Z wielkim wyczekiwaniem, bo serial był nieziemski właśnie ze względu na niego. No i tak teraz w ramach podsumowania, jeżeli szukacie jakiegoś miniserialu, ponieważ, nie wiem, nudzi wam się, nie chcecie oglądać tasiemca i gdzieś tam poszukujecie w nim jakiegoś wątku kryminalnego, ale przy okazji skupienia się na bohaterach, emocjach yy, zamkniętą, na, na zamkniętej społeczności, uwielbiacie oglądać dobre aktorstwo, to moim zdaniem powinniście zajrzeć na ten serial, bo warto. Naprawdę fajnie się go ogląda. Jest on dość krótki, angażuje nas naprawdę w stu procentach i te historie bohaterów rzeczywiście nam, nas tam gdzieś porywają i momentami jesteśmy na nich wkurzeni, momentami im współczujemy, a momentami jesteśmy gigantycznie zdezorientowani i w zasadzie nie do końca sami wiemy, co sądzić. No i moim zdaniem to jest giga dobra definicja tak jakby dobrego serialu. Nie uważam, że on był arcydziełem. To też może tak jakby zaznaczę. Moim zdaniem arcydziełem to było For All Mankind, które możecie obejrzeć na Apple'u, albo Morning Show, pierwszy sezon, którego też możecie obejrzeć na Apple'u. Więc jeżeli chcecie arcydzieło, to zajrzyjcie na te dwa seriale. Ale uważam, że ten serial był naprawdę fajny. Przyjemny, fajny do oglądania i nie żałuję poświęconych godzin na niego, bo naprawdę się dobrze bawiłam i naprawdę byłam wciągnięta, przełączając na kolejny nowy odcinek albo oczekując na kolejny tydzień, żeby obejrzeć po prostu najnowszy odcinek. Także jeżeli, tak jak mówię, oczekujecie, jesteście spragnieni tych wcześniejszych rzeczy, które wymieniłam, to obczajcie sobie Love and Death na H B O Max, bo moim zdaniem warto. Dobra, to na koniec. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Trzymajcie się i mam nadzieję, że będziecie czekać na następną. Pa, pa!